Po co idzie ubezpieczyciel do lasu? Polisa. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Urbix i witam was w kolejnym odcinku Króla Fify. A dzisiaj gość specjalny, gość naprawdę, którego niezmiernie mi powitać, Lisek HDMI. <laughs> Haha, siemano.
Haha, siemano, siemano, witam serdecznie. Przyszedłem tutaj zdobyć koronę.
No i bardzo dobrze, także zanim zdobędziesz koronę, zacznijmy od pierwszej konkurencji, czyli sam na sam. Okej, kim będziesz wykonywał?
Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa.
Okej, ja przypomnę, że masz 3 próby, każda po 5 punktów. Jedziemy. Ronaldo!
Co? Co? Ja pitole! Mogę zmienić wykonawcę? Co za chłop, jeszcze na zielonym to strzeliłem, hit.
<laughs> No to, no cóż, na razie spokojnie. To jest dopiero pierwsza próba.
Mogę zmienić tego Janusza, czy nie? A to była próba, tak? Pierwsza próba, testowa.
To znaczy, tak, a jeszcze masz dwie.
Testowa, jeszcze trzy mam.
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie ma testowych?
Okej, druga próba, Lisek kontra De Gea. Jest 5 punktów pewne.
Jest! Tak jest.
Bardzo ładnie.
Dabik dla ciebie.
O! Dobra, zaliczamy to.
Dosłownie cztery bramki chyba spróbowałem z lewej nogi i cztery razy byłem zawsze pod idealnym kątem, żeby mi strzelił z lewej nogi Nazario.
Tak.
Nie było opcji, żeby to zrobił. I w takim momencie mi strzelił z lewej nogi.
Nie, dobra, elegancko. Masz 5 punktów, jedziemy do strzały z dystansu. Zza pola karnego musi paść strzał. I gol! I 10 punktów na twoim koncie, bo każdy taki strzał to 10 punktów. Jeszcze dwie próby.
Idzie sam na sam, idzie sam na sam, on idzie.
Okej, co zrobi tutaj De Gea?
On się nie boi za pola karnego, 29 metr.
Nie. 10 punktów po raz kolejny i chyba wyczuwam komplet. Wyczuwam komplet w tej konkurencji.
Jak to aż.
I jedziemy!
Wow, ależ interwencja Dawida DG.
Ale myślałem, że będziesz miał komplet. Myślałem, że będziesz miał komplet.
No też myślałem. Dawaj, powtórzymy.
Ale to... <laughs> Powtórzymy, ale przy rzutach wolnych. Czas na rzuty wolne. Każdy za 15 punktów. Ja nie ruszam się w ogóle bramkarzem, nie skaczę murem. Przypominam o uderzeniu bezpośrednio. <laughs> Możesz tam przecież...
Ale zmyłki mogę robić, nie?
Tak, jak najbardziej. Zmyłki możesz robić, aby strzał padł bezpośredni.
Co ty tu kombinujesz? Tak jeszcze nikt nie wykonywał, widzowie. Tak jeszcze nikt nie wykonywał, ale może! I to jest gol!
Jest! Tak jest! O!
15 punktów. Dlaczego nikt tak nie może strzelić jak ty?
Bo tylko ja znam ten schemat.
Widzowie, trzeba było Liska, żeby w końcu padła bramka z rzutu wolnego.
Czy Dawid De Gea da się znowu oszukać?
No. <laughs> Druga próba. Jestem bardzo ciekawy, czy znowu to się uda. No. Widzę, masz jakiś sposób, ewidentnie. To jest jakiś schemat.
No ja widzę.
Okej. Okej. I teraz Gullit. Nie mam pytań. Nie mam pytań.
Ale to Ramos dobił. Ale no to i tak chyba byłby gol.
Ale to nic! Ale to nic! No padła bramka z rzutu wolnego. Jakiś schemat masz na to?
Ale jestem <laughs> ciekawy powtórki, bo to chyba bez kitu może w tym momencie odkryłem coś. Patrz to.
Nie, no ja to muszę zaliczyć. To jest tak w meczu, mogłoby się wydarzyć. To był jak najbardziej bezpośredni rzut.
Ale to jest hit, bo ja nic nie klikałem dodatkowego, tylko strzał Gullitem, naprawdę.
Kolejne 15 punktów. Koniec. Nie, no to ja muszę to zaliczyć.
Ja pierdzielę.
Dobra, jeżeli zrobisz 3 na 3, to nie mam pytań. O, teraz jest troszkę inaczej, zobacz. Mur stoi z innej strony.
No właśnie tak zauważyłem, że sam się oszukałem <laughs> trochę.
O kurde. <laughs> No dobra.
Tego, żebym się nie spodziewał.
<laughs>
Uwaga, mamy problemy, Houston.
Okej. No może być trochę gorzej, bo Gullit uderza z prawej nogi, zakręca z prawej strony, ale ja nic nie mówię. Ja po prostu patrzę, czy znowu Ramos, czy Gullit? Nie, to jest po prostu to. Ty to masz, 15 punktów. Nikt nie mógł strzelić wolnego, przyszedł Lisek, 3 na 3.
Tak jest.
Dziękuję, 45 punktów za tą konkurencję. Czas na rzuty rożne, widzowie.
Coś tu.
Rzuty rożne, każdy za 10 punktów. Masz 3 próby. O, już wykonałeś, jak szybko! Okej.
Ale bramkarz wyszedł. O, się wypuścił.
Wyszedł. Ja nie ręce miałem w górze, to akurat. Dobra, druga próba, po raz kolejny, rączki w górze. Jak teraz zachowa się bramkarz? Nie wierzę.
Jest, Havertz.
Nie wierzę. Naprawdę, z dużą łatwością przychodzi zdobywanie punktów.
Dziękuję, dziękuję.
Jestem w szoku.
Uznaję to za komplement.
10 punktów. Dobra, trzymam kciuki, bo bardzo będzie wyśrubowany chyba twój rekord. Gullit broni bramkarz.
Oj, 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 tutaj.
No to by było już za wiele.
To daleko.
Wszystko rozstrzygnie się w rzutach karnych. Rzuty karne. Krótko zasady. Jeżeli strzelisz 3 punkty, jeżeli obronisz 5 punktów, a jeżeli nie strzelisz, to -1. Lecimy. Firmino. I wybroniony! 5 punktów! Elegancko, dobre wyczucie. Dobra, sprawdzamy teraz. Memphis Depay. Nie, przepraszam, to Mbappé. Jak to zrobi? -1.
Było punkt w tyłek, tak?
Ale to i tak jesteś... Tak jest.
Ach, ale oszukał.
Okej. Co tym razem? A! Techea wyczuł, ale był za daleko.
I ostatnia tura, tak?
Tak jest.
Wow, ale oszukał, ale oszukał.
O! No, trzeba strzelić, trzeba strzelić.
Nie, no nie gadajcie, no głupoty, głupoty. I już koniec?
Tak, to już tyle. Przechodzimy do paczek. Moja ulubiona konkurencja, twoim zadaniem jest wytypowanie overalla zawodnika z paczki za 7,5K, a dokładnie z trzech paczek, bo tyle będziemy otwierać. Jeżeli wytypujesz idealnie, 15 punktów, ale żeby nie było tak ciężko, możesz pomylić się o 2 punkty w dół lub w górę i wtedy 5 punktów za to. Słucham, jaki typujesz overall.
Dobrze. Typuję overalla o nominacji 78. Tak bezpiecznie.
Okej, dobra.
Statystycznie powinienem chociaż te 5 punktów zgarnąć. To jest 7, 6, 8, 2.
Leci paka.
Chyba że banerki będą, to...
Leci paka.
Są banery czy nie?
Jest rzadka karta, nie ma banerów, jest rzadka karta i to jest 75. <laughs>
Co ty gadasz, naprawdę?
Coli, 75.
Ja, to oszukali mnie.
Ale masz jeszcze dwie próby, spokojnie. Słucham drugiego wytypowania.
78. Tak niespodziewanie.
Znowu, jest powtarzalność. Masz swoje schematy.
Tak, to statystycznie wychodzi, że to jest... No tak, ale statystycznie wychodzi, że to jest najbardziej opłacalne. To już trzeba by było mieć pecha.
77. Także 5 punktów dla Ciebie.
Kurde, mogę 77. No dobrze, no to...
<laughs> Przed Tobą ostatnie zadanie. Wytypowanie ostatniej paczki. A raczej zawodnika. Overalla. Słucham.
81. Pójdę w stronę słońca.
81. A co jak teraz będzie 78?
To wyrzucę tą grę przez okno.
<laughs> Dobra, okej. To życzę 81 w takim razie. Powiem Ci, czy są banery. Jest rzadka karta.
<laughs> Są.
Uwaga. Jest to 82! Więc elegancko, gdybyś wytypował 78, byłbyś bez punktów, a tak 5 punktów. Dobry ruch. Powiem Ci, genialny występ.
Zawsze coś. Tak, no nie wiem. Ja, jeśli tak uważasz, to bardzo mi miło, ale myślę, że można było dać z siebie więcej.
Nie no,
Mogę jeszcze...
wydaje mi się, że teraz wszyscy będą strzelali wolno tak jak Ty, ale to fajnie, wprowadziłeś coś do serii.
No,
Bardzo dziękuję Ci za występ. Wbijajcie do Liska, link do kanału macie oczywiście w opisie, a ja Tobie jeszcze raz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało.
my też coś tam za niedługo nagramy do mnie, jakieś stateczki czy coś. Więc już to...
Łódeczki, stateczki, ojej.
Dziękuję za wzięcie udziału w teleturnieju.
Dzięki wielkie, że oglądaliście, trzymajcie i widzimy się w następnych filmach. Hej!